Zachwycająca kondycyjnie moneta próbna 10 zł z Sobieskim, 1933 rok. Egzemplarz odbity na standardowym krążku, gdzie również na bieżącej aukcji mamy zostawiony przez kolekcjonera powiedzmy taki sam egzemplarz. Choć widzimy, że tutaj od razu porównując te dwa zdjęcia, widzimy, że mamy do czynienia z innym napisem próba, gdyż napis próba na klipie jest jednak wyższy. Tutaj mamy niższy ten napis próba na klipie, ale wizerunkowo możemy mówić o monecie próbnej tego samego typu, tylko tutaj odbitej na kwadracie, tutaj na krążku standardowym i podstawowym atutem tego Sobieskiego jego kondycja. Proszę Państwa, pokręćmy w różnych kierunkach do światła, poszukajmy niedoskonałości na powierzchni i takowych na tej stronie nie znajdujemy. Owszem, widać inną kolorystykę reliefu czy miejscami tła, ale to jest naturalny proces patynowania srebra. Widać jednocześnie taki meszek delikatny, menniczy. Moneta w stanie absolutnie menniczym, nieczyszczona, nieprzecierana, nienabłyszczana, z naturalną, lekką, brązowawą patyną miejscami na tej stronie z portretem. I zobaczmy, jak wygląda druga strona. Proszę Państwa, druga strona wygląda analogicznie. Świecimy na tą monetę naprawdę ostrym i blisko skoncentrowanym źródłem światła, tak żeby wszelkie niedoskonałości ewentualne można uwidocznić na jej powierzchni. I mimo zastosowania mocnych środków szukających, proszę Państwa, takowych nie znajdujemy. Znakomity kondycyjnie egzemplarz. Wspaniała próba, olbrzymia rzadkość w takim stanie zachowania. Stan zachowania jest tym, co najbardziej w tej chwili jest cenione, gdyż zdajemy sobie sprawę, iż im dłużej od momentu wybicia danych monet, tym coraz jakby mniej zostaje tych monet w stanach pięknych. Czy one są czasami nadgorliwie traktowane przez kolekcjonerów, przez posiadaczy, czasami nie będących kolekcjonerami, którzy potraktują takie monety niewprawną ręką, przetrą, przeczyszczą, upuszczą, będą chcieli upiększyć, umyją nieumiejętnie. A tutaj egzemplarz, który uniknął takiego traktowania. Duża rzadkość, moneta nadająca się do gradingu na dobrą, wysoką notę. I jeszcze co ciekawego, proszę Państwa, moneta ze znakomitą prowinencją. Jest to karteczka, kopertka zapisana ręką Stanisława Hersztala, z którego zbioru ta moneta pochodzi. Zbiór Stanisława Hersztala był oferowany na aukcji zagranicznej w roku 1974, natomiast ta moneta nie wchodziła w ramach oferty aukcyjnej. To był zakup prywatny od Hersztala, jak i Jeszcze trzy inne monety bodajże z tej aukcji, które też są właśnie oferowane z takimi kopertkami. Są to w prywatnej transakcji kolekcjonerskiej zakupione od Stanisława Hersztala, polskiego słynnego kolekcjonera, który w okresie międzywojennym był m.in. dziennikarzem, korespondentem zagranicznym, przebywającym na różnego rodzaju placówkach zagranicznych. Po wojnie osiadł na stałe w Ameryce Południowej. Moneta ze zbioru Stanisława Hersztala w pięknej kolekcjonerskiej kondycji, nadającej się na dobrą notę gradingową. Zdecydowanie polecamy.